Lawina pomocy ruszyła od razu, od momentu ataku rosyjskich wojsk na Ukrainę. Od ubiegłego czwartku bomby spadają na różne miasta, od Charkowa przez Kijów po Lwów. Wojenny eksodus Ukraińców trwa. W Polsce jest już prawie 300 tysięcy uchodźców. Ta liczba stale rośnie. Mieszkańcy naszego regionu także solidaryzują się z nimi. Zbiórki najpotrzebniejszych rzeczy trwają m.in. w szkołach, parafiach i remizach strażackich.
Mój dziadek walczył podczas II wojny światowej, był w obozie koncentracyjnym, dlatego z żoną postanowiliśmy wspomóc naszych sąsiadów.
Strażacy ochotnicy z Piły jako jedni z pierwszych zaczęli zbierać dary. Rezultat przekroczył najśmielsze oczekiwania. Przez cały weekend do siedziby OSP przy ulicy Wieniawskiego przyjechało kilkadziesiąt samochodów wypełnionych kartonami z żywnością i ubraniami.
O godzinie 22 napisałem na Facebooku post, odzew dosłownie w ciągu 10 minut miałem tak duży, że sam nie potrafiłem tego ogarnąć. Poprosiłem tutaj przyjaciół z jednostki, czy możemy to zrobić wspólnie. Odzew był dosłownie w ciągu 30 sekund, każdy stwierdził tak, jasne, działamy.
W akcję pomocy uchodźcom zaangażowali się harcerze. W chodzieskim hufcu przywiezione przez mieszkańców dary wypełniły 3 pomieszczenia.
Nie potrafię zliczyć, ile tutaj osób się wczoraj przewinęło u nas. Myślę, że to setki osób tak naprawdę. Całe rodziny przywoziły, tak jak widać tutaj zresztą, mnóstwo rzeczy. Mamy na przykład wielkie worki 240 litrów wypełnione pampersami.
Jak mówi Zuzanna Wypusz, cały czas najbardziej brakuje środków opatrunkowych, leków przeciwbólowych i uspokajających. Ważne jest, aby medykamenty nie były przeterminowane.